Catan. Rozszerzenie żeglarze. Rozszerzenie składa się z dziewięciu scenariuszy. My często gramy w ostatni, czyli Nowy Świat. Losowe rozłożenie mapy. Nic innego jak powiększenie standardowego, zwykłego Catana o morza. Aby rozłożyć scenariusz, otwieramy instrukcję i tam mamy szczegółowy opis z mapą. Możemy też zajrzeć na stronę Galakty, tam również znajdziemy instrukcję. My dzisiaj skupimy się na zasadach. W rozszerzeniu głównym dodatkiem są statki. Budowa statku kosztuje jedną wełnę i jedno drewno. Stawiamy je na planszy tak jak drogi, czyli na krawędziach kafelek. Możemy je budować między polami morza, ale także na wybrzeżu. Budujemy je przy osadach, miastach, a następnie kontynuując drogę morską, czy tworząc rozgałęzienia. Na wybrzeżu możemy wybudować jeden statek lub jedną drogę. Nie możemy budować tego i tego naraz. Jedna z najważniejszych zasad jest taka, że nie możemy przejść z drogi na statek, ani odwrotnie. Jeżeli chcemy tak zrobić, musimy postawić osadę pomiędzy nimi. Aby łatwiej to zapamiętać, do przepakowania się ze statku na drogę potrzebujemy osady lub miasta. W fazie początkowej, stawiając pierwsze dwie osady, gracz, który zdecyduje się postawić miasto na wybrzeżu, może, ale nie musi, wybudować statek zamiast drogi. Statki pełnią taką samą rolę jak droga, tylko że na morzu, z tą różnicą, że statki możemy przemieszczać, a drogi nie. Przemieszczać możemy statki, które nie są zamkniętą drogą, jak ta z przykładu tutaj. Dopóki droga nie tworzy połączenia między osadami, jest uznana za otwartą. Z otwartej drogi możemy przesunąć jeden końcowy statek i ustawić go natychmiast w innym miejscu, oczywiście według obowiązujących zasad. W swojej kolejce możemy przemieścić tylko jeden statek na rundę. Pozostałe zmiany w rozszerzeniu. W grze podstawowej mamy najdłuższą drogę handlową. Tutaj dochodzą nam statki, które również są do niej liczone. Statki uważa się za połączone z drogą tylko wtedy, gdy w miejscu połączenia znajduje się osada lub miasto. Karta rozwoju Budowa drogi pozwala bezpłatnie budować dwie drogi zwykłe lub dwie drogi morskie, czyli statki, lub też jedną drogę i jeden statek. Pojawiają się również znaczniki. W zależności od scenariusza mają różne wykorzystanie. Oprócz złodzieja pojawia się również pirat. Przestawianie pirata odbywa się identycznie jak złodzieja, czyli w momencie rzutu siódemki lub wykorzystując kartę rycerza. Pirata również stawiałem na środku kafelka morza, a nie na skrzyżowaniu. Pirat również kradnie, ale od gracza, z którymi sąsiadują statki z danym kafelkiem, na który został położony. Dopóki pirat znajduje się na danym kafelku, blokuje możliwość budowy i przesuwania statków przylegających do tego kafelka, czyli blokuje sześć boków tego pola. Mamy nowe pole terenu, Złotonośną rzekę. Działa tak samo jak pozostałe kafelki z surowcami, z tą różnicą, że gracz będzie mógł wybrać sobie, jaki surowiec bierze. Jak ma osadę, to bierze jedną dowolną kartę. Jak ma miasto, to może wziąć dwie różne karty.
Zakończenie gry zależy od scenariusza, w który gramy. Jednak najczęściej jest to trzynaście lub czternaście punktów zwycięstwa. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli chcecie opis konkretnego scenariusza, dajcie znać w komentarzach i zostawcie suba. Pozdrawiam.